Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbiorami marchwi. Jak widzicie, mam już tu przygotowany mój kombajn, więc sobie nim przejedziemy na drugą stronę drogi. No i tutaj jest pole marchwi, które jest gotowe do zbioru, więc sobie go dzisiaj zbierzemy. Oczywiście całego na odcinku nie zbierzemy, no bo jest to spory kawałek pola. Ale zobaczymy, ile uda się zebrać. Ok, podjedźmy sobie od tej strony, no i tu oczywiście włączymy G P S a. No i na tej marchwi powinienem zarobić dość sporo pieniędzy, a tutaj już zahaczyłem jakiś płot chyba. Ale okej, może sobie tam gdzieś wycofamy, no i tu włączymy G P S a, żeby zacząć od tej strony. Okej, mogą być trzy poprzeczniaki, tylko ten kąt przejazdu tak się trochę dziwnie ułożył. Automatycznie jak nam się zrobi, a w ten sposób to w sumie ten jest lepszy. Możemy wyświetlić linię przejazdu. No i okej, rozpoczynamy tutaj wykopki. Włączymy sobie ten kombajn, opuścimy podbierak. Nie wiem, co czasami ten kombajn tak dziwnie, no tak trochę driftuje po tym polu, nie wiem. Dlatego, że tu jest trochę nierówno. Ej, popatrzcie, jak on śmiesznie bokiem lata teraz, jak tutaj jedzie. Nie wiem, najwyżej tam to jakoś się to zbierze, ale... Nie wiem, może dlatego, że ten podbierak jest taki długi, to on tak dziwnie czasami, nie wiem, coś robi. A tam to się najwyżej później zbierze. Ale w sumie to jest dość równe pole, więc nie powinien tak robić, ale najwyżej tam się później poprawi tamten kawałek. No i widzę, że tej marchwi będzie bardzo dużo. No pole też jest spore, więc będę mógł zarobić dość dużo pieniędzy, więc teraz sobie może trochę spłacę pożyczki, też poza odcinkiem trochę spłaciłem. No bo tak jak mówiłem ostatnio, zakupiłem sobie młyn oraz piekarnię, więc musiałem trochę na to pożyczyć. No a później może w zimie kupimy sobie jakieś nowe pole, no i w kolejnym sezonie będę chciał kupić nowy ciągnik, czyli New Hollanda T osiem, jakąś talerzówkę większą i siewnik. No i pewnie też trochę nowych pól, może ewentualnie zakupię sobie pole czternaście oraz szesnaście, żeby połączyć z tym polem tutaj, gdzie jest pszenica. Chociaż jeszcze i tak bym dopiero po żniwach łączył, ale w sumie wcześniej mogę sobie kupić i mogę tam wyciąć te drzewa na zrębki. A to jeszcze zobaczę, czy będę teraz w zimie to kupował, czy może w kolejnym sezonie sobie to kupię w zimie. No bo ewentualnie mogę coś na północy kupić jeszcze, na przykład pole. Yy, tutaj dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, może dziewiętnaście, dwadzieścia. Też bardzo fajne pola. No ale to jeszcze będę się zastanawiał, zobaczę. Zobaczymy, ile zarobię z tej marchwi, no bo jeszcze będę chciał sobie kupić yy, żniwiarkę do kukurydzy i słoneczników do mojego kombajnu marki John Deere. W sumie też tak patrzę, powinienem tutaj odwrotnie jeździć, żeby ten taśmociąg był na zewnątrz pola.
Więc to sobie może zawrócimy w ten sposób. O, no i będziemy tak jechać. No, za chwilę to i tak będzie pełny zbiornik, więc trzeba będzie go opróżnić. Tam po drugiej stronie drogi też jest soja, więc tą soję sobie zbiorę poza odcinkiem i na kolejnym filmie myślę, że tam rozrzucimy obornik. No i też y, oczywiście zrobimy te zbiory kukurydzy na ziarno. To tam kukurydza jest obok gospodarstwa na tamtym polu. No i to będzie tyle w tym roku, bo już później przeskoczymy do kolejnego roku, no i na wiosnę jeszcze zobaczymy, pewnie jakieś siewy zrobimy, może na przykład te sianokosy zrobimy tam po tych burakach cukrowych. To jeszcze będę się zastanawiał, bo sobie tutaj zimę przewinę, no i może zrobimy te sianokosy. No i też pewnie jakieś siewy. Może siew owsa. Może na przykład kukurydzę. Kukurydzę będę chciał tutaj zasiać. Tutaj będzie wtedy kukurydza na kiszonkę, albo na przykład po tej soi może słoneczniki sobie zasiejemy. Albo na przykład buraki cukrowe byśmy zasiali lub warzywa. Bo tak zastanawiam się, czy na tych dwóch polach tutaj na dziesiątce i na tym polu osiemdziesiąt dwa obok sklepu zasiać buraki cukrowe, czy może warzywa jakieś, tutaj pasternak może. Jeszcze zobaczymy. No bo na przykład taką marchew mogę sobie zasiać yy, po rzepaku, na przykład rzepak jest na polu yy, numer dwa, więc można byłoby ewentualnie tutaj na dwójce zasiać marchew po zbiorach rzepaku. No bo tej poprzednicy jest dość duże pole, tutaj będzie owies w tym miejscu, ewentualnie po tym owsie, ale tam będzie dość duże pole. Tutaj też, więc może tu na przykład bym zasiał marchew. No albo zobaczę, może po prostu zamiast buraków cukrowych na tych dwóch polach sobie zasieję na przykład pasternak. Albo na przykład na jednym pasternak, na jednym buraki czerwone. To jeszcze pomyślimy. Może kupię sobie jakieś kolejne pole, no to na jakimś nowym polu mógłbym na przykład zasiać buraki cukrowe. Może, może jeśli bym na przykład te dwa pola zakupił, to to by można było zasiać buraki cukrowe. No a później po żniwach można byłoby je połączyć. Albo na przykład jakieś warzywa by tam można było zasiać. Może na przykład tam byłyby buraki czerwone albo pasternak, a, a buraki cukrowe byłyby na polu dziesięć oraz osiemdziesiąt dwa. Okej, tu sobie tego omijaka poprawię, tylko sobie tu dojedziemy do końca. No i tu sobie tego omijaka poprawię, co ten kombajn tak dziwnie jechał.
Ale z tej strony normalnie on tutaj przejechał po tym. Nie wiem, może jakoś tam krzywo coś było. No ale bardzo fajnie ten kombajn z modów się spisuje. Jeśli bym chciał zbierać te marchewki tym kombajnem z podstawki gry, nawet tym samym jestem, to zajęłoby to bardzo dużo czasu, no bo tamten kombajn niestety nie ma zbiornika, więc musiałbym cały czas jeździć obok tego kombajnu. No to jest fajne to, że mamy zbiornik, więc możemy sobie to w zbiorniku zmagazynować, a później przesypać na przyczepę. A też poza odcinkiem sprzedawałem świnie, bo już dorosły i teraz mam takie małe prosiaki w zagrodzie. Tutaj oczywiście sobie moje owce chodzą w tej zagrodzie. Trochę tej wełny się uzbierało, zobaczę, czy będę kupował teraz przędzalnię, czy może dopiero przędzalnię kupię później, jak będę miał kombajn do bawełny. Zobaczymy, na razie w sumie mogę tą wełnę sprzedawać, a później jak będę miał jeszcze bawełnę, to wtedy będzie można pomyśleć nad zakupem przędzalni. No bo w sumie tych owiec nie mam jakoś dużo, więc też tej wełny nie produkuję jakichś dużych ilości. Więc szkoda, żeby taka fabryka stała nieużywana. A jak już będę miał bawełnę, no to będą dwa produkty, czyli wełna oraz bawełna. I wtedy będzie można to przetwarzać. O, widzę, że zaraz znowu będzie pełny zbiornik i chyba wtedy już trzeba będzie wysłać pracownika, żeby to sprzedał. Bo tam nie pamiętam, ile było na tej przyczepie, ale pewnie coś w okolicach pięćdziesiąt procent. No, mamy pełno, więc troszkę sobie tutaj cofniemy. A nie, tutaj mamy trzydzieści dziewięć procent, więc tu będziemy mogli dwa razy wysypać i za trzecim razem jeszcze troszkę będzie można wysypać. Ok, wysypujemy to, a później sobie gdzieś tutaj na poboczu zostawię ten ciągnik, żeby nie stał na drodze. Teraz sobie tutaj na drodze to wysypiemy. O, już jakiś samochód chyba trąbi, ale w sumie może mnie wyprzedzić, bo ma miejsce. <clears throat> Może troszkę jeszcze tak zjadę na bok. No czasami te samochody w takich dziwnych sytuacjach wyprzedzają, no wiem, w sumie ma zakręt, ale nieraz te samochody wyprzedzają <clears throat> na przejściu dla pieszych czy na podwójnej ciągłej. A tutaj nie chcę, więc oni tak, one tak jakoś losowo to wyprzedzają. Raz wyprzedza, raz nie wyprzedza. Czasami one nawet na skrzyżowaniu potrafią wyprzedzać. O, teraz sobie pojechał.
No my możemy oczywiście kontynuować to wykopywanie marchwi. Zaraz tutaj to jedno uwrocie dokończymy, ale tam były dwa przejazdy zrobione. Ale troszkę czasu to zajmie, ale to sobie poza odcinkiem dokończę. Zaraz wyślemy pracownika z pełną przyczepą i zobaczymy, ile uda się zrobić z takiej pełnej przyczepy. Chociaż w sumie nawet nie wiem, czy zdążymy na odcinku, bo tutaj trochę jednak zajmuje to wykopywanie. No to był dobry pomysł, żeby zasiać tą marchew tutaj po jęczmieniu. Teraz dzięki temu mam dwa razy zbiór z jednego pola, a tutaj w drzewo uderzyłem. Nie zauważyłem, że tutaj jest drzewo z tyłu. No ale tutaj dzięki temu, że mam tą marchew, no to dwa razy sobie zbiorę z jednego pola plony. Ten jęczmień akurat będzie do karmienia świni, ale tutaj słomę sobie sprasowałem dla moich bawołów oraz świń i dla krów. No a teraz mam jeszcze marchew, na której powinienem zarobić dość dużo pieniędzy. No raczej chyba tutaj trzeciego zbiornika nie uzbieramy, bo jeszcze trochę sobie pokopiemy, ale to już poza odcinkiem wyślę pracownika. No i sobie to dozbieram całość. No i też pewnie coś przygotuję już pod kolejne siewy. Tutaj myślałem, żeby zasiać kukurydzę na kiszonkę, więc yy, trzeba będzie oczywiście to nawieść, no i przejechać kultywatorem, żeby to już było pole przygotowane do siewu na wiosnę. No więc tu spokojnie powinienem zarobić pieniądze na zakup tej przystawki do John Deere'a, bo ona kosztuje chyba sto dwadzieścia tysięcy, ale jeszcze sprzedam tą przystawkę do Case'a. No bo ona jest dosyć mała, a ta do John Deere'a jest bardzo duża, ma chyba dwanaście metrów, więc te żniwa kukurydzy powinny pójść dość szybko. Ale wcześniej sobie rozrzucimy obornik tam po soi. Też w sumie chyba dość dawno nie było rozrzucania obornika, więc będzie można zrobić taką akcję akurat jesienią. A tam po soi będą słoneczniki, więc może na wiosnę tam słoneczniki zasiejemy. O, tutaj znowu ten kombajn znosi coś. Widocznie coś tutaj jest nierówno chyba na tym polu. No i trochę go tutaj znosi w tym miejscu, ale to nie szkodzi, bo tutaj można od innej strony podjechać i to wykopać.
No widzę, znowu zaraz będzie pełny zbiornik. Ok, więc trochę sobie cofniemy, no i pojedziemy to rozładować. No zobaczcie, jak tej, tej marchwi się tutaj usypało w tym miejscu, będę musiał trochę na tył wysypać. No ale w sumie niewiele wykopałem, a już jest pełna przyczepa. Więc z pomocą takiego moda można naprawdę bardzo fajne pieniądze na tej marchwi zarabiać, można to nawet w miarę szybko zbierać. Ok, tutaj bardziej sobie to na tył wysypiemy. No i tu sobie poza odcinkiem zatrudnię pracownika, żeby to pojechał sprzedać, a my w sumie możemy jeszcze kawałek wykopać tej marchwi. Tu zostało pięćdziesiąt procent w kombajnie, więc tam pracownik to pojedzie sprzedać. No i później jak wróci, no to sobie to wysypie. A w sumie na przyczepie jest czterdzieści pięć tysięcy litrów. Zobaczymy, jaka jest cena za marchew. Ok, marchew mamy cenę no około czterysta euro, więc troszkę będzie można zarobić na tym. Myślę, że tak niecałe dwadzieścia tysięcy za taką przyczepę będziemy mieli. A tych przyczep będzie naprawdę bardzo dużo z tego pola. No ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.